Siemanko, moi drodzy. Tak nam śniegu napadało. <laughs> Kurczę, przyjechaliśmy w nocy o której? O trzeciej. O drugiej, w pół do trzeciej, jakoś tak poszliśmy spać. Tu Volvo moje stoi, bo siostra przyjechała i stanęła do garażu, bo jej sprzęt nie odpala, <laughs> jak stoi na dworze. Nie wiem. Tak czy inaczej muszę to odśnieżyć trochę teraz, bo nawet nie dojdziemy do bramy, jak tak będzie dalej. No, w ten sposób to wygląda. I jeszcze sypie. Śnieg jest taki, wam powiem, mokry strasznie i myślę, że to jak przyjdzie, kurczę, takie ocieplenie trochę, to to się szybko stopi, bo mrozu nie ma, ale jest zimno. No to zobaczymy, jak to będzie.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to.
Bo ja jestem mokry cały. Widzicie? Nie myślcie sobie, że raz odśnieżyłem to. Odśnieżyłem to. Poszedłem tam za dom. Przed domem odśnieżyłem chodnik. I tutaj odśnieżyłem jeszcze raz, bo zasypało. I teraz pewnie za jakieś godzinę będzie trzeba znowu, czy nawet pół godziny odśnieżyć. Tak jest. Tak jest. A ty czemu bałwana nie lepisz?
Nie wiem.
Bo nie masz rękawiczek. To musisz rękawiczki. Ciekawe, kiedy przestanie sypać, bo to jest normalnie niepokojące.
Jedziemy na salę. Najpierw pojedziemy na bazę, co? A później na salę ty nam pomożesz, co?
Tak?
No.
No dobra. Zobaczymy.
Ech.
Zobaczcie, co za pogoda piękna. Zobaczcie, on, poczekaj, bo tata drifty robi, nie widzisz, co robi? Przyjechał po mnie, słuchajcie, na tą salę i zamiast grzecznie stanąć jak się należy, to robi drifty.
<laughs> Jeszcze pokazuję.
Jeszcze pokazuję, Dońka, otworzysz? Czy nie masz rąk? Masz jeden palec. Zabieramy te balony. Mieliśmy je przebić wszystkie, wiecie, ale doszliśmy do wniosku, że jednak nie. I zabierzemy trochę do domu.
Zabierzemy do domu na chwilę.
Ale sobie na bazie polatałem bokiem.
Widziałam!
Chcesz sobie polatać bokiem?
Nie, ja się boję.
Ty chcesz? Co jest?
Weź to jak to jest barszczyk, to ja go wezmę do przodu, nie?
Ale ślizgo.
Ła!
Wszystko.
Weźmiesz tam 18 tu?
To jak?
A czy wy widzowie wiecie, że ta restauracja jest nad jeziorem przepięknym, gdzie są przepiękne pomosty? Nie wiecie, ale już teraz wam powiedziałam. <laughs> To wiecie. Poleciał jeden. Urwał się do niej. Ten niebieski ci się zaraz też urwie. Dobra, kochani, muszę oczepać buty od śniegu, bo mamy śniegu co niemiara.
No i co wy z tymi balonami zrobicie tutaj?
Do zabawy Donia je bierze do domu. A ty wejdziesz, Donia?
Donia poleci za nami.
<laughs> Będzie zaraz mniej balonów.
Moi drodzy, polatałem sobie bokiem na bazie. Fajnie. Cztery, nie jeździłem nigdy, znaczy nigdy, no jeździłem, ale nie po śniegu. Czteronapędowym samochodem. Normalnie fajnie się jeździ, tyle wam mogę powiedzieć. Ale w poślizg też można wpaść. To nie jest tak, że tam cztery masz, to możesz rurę i ten. No i w ogóle jest, wiecie, ciężki, wielkie koła, to już to nie jest tak, jak na przykład renówką się jedzie i lekko gazu się doda i od razu się buksuje, nie? Tyle wam mogę powiedzieć.
One day later.
Siemanko, moi drodzy, w kolejnym dniu Igorek dopiero wstał. Za 25 11. Koleżko, o której poszłeś wczoraj spać?
Nie wiem.
No, późno było. Wczoraj sobie siedzieliśmy tutaj z siostrą, z wszystkimi zresztą i sobie tutaj imprezowaliśmy. Jakoś nie było czasu nagrywać nic, bo wiecie, jak jest impreza, to nie ma czasu nagrywać. Ewcia teraz zrobiła kawkę, kawczana, tak, z ciastem, bardzo dobrym, ale jeszcze wam pokażę na dworze jak jest, bo się diametralnie zmieniło od wczoraj w zasadzie. No, jest tak, widzicie? Mogłem w sumie nie odśnieżać, ale tak sobie myślę, że jakbym nie odśnieżał w ogóle, to by kostka nie była taka jak jest, tylko by była zaśnieżona. No, tego śnieg oczywiście troszkę zmalał, no ale miejmy nadzieję, że nie wrócą te śnieżyce. Jakby tak a jakby tak zaczęło padać, nie?
I padało, i padało, i padało, i padało z tydzień czasu, to by nas zasypało tu, nie?
Nie no tam wiesz.
Non stop jakby padało tyle czasu, to jakby nie zasypało.
<laughs> No to by zasypało.
Zasypałoby, jak nie wiem.
<laughs>
Mówię, Igorku, uspokój się, nie nagaduj za bardzo teraz, bo włączam ten. A on mówi, włączam. Taki cwaniak jest. Taki jest cwaniak. Właśnie skończyłem montować filmik. Renderuje się z osiemnastki. Wy jak ten oglądacie, to już pewnie widzieliście osiemnastkę. Było fajnie, wam powiem. Muzyczkę oczywiście musiałem swoją podłożyć, bo nie mogła być oryginalna. Ale myślę, że wam się podoba. Możecie pisać, bo ja mówię tak, wziąłem tą muzykę, bo wziąłem tą piosenkę, ostatnio usłyszałem ją u Doni na tym, bo mamy jeden portal, z którego tam płacimy abonament i muzykę, prawda, bierzemy.
Muzyki.
I Donia 2 dni temu wrzuciła, czy 3 dni temu wrzuciła filmik, mówię, ale fajną muzykę znalazła, biorę ją.
<laughs>
I od razu ją sobie, i od razu wiedziałem, że w tym momencie jak usłyszałem ją, od razu wiedziałem, że kurczę, idealnie się nada na osiemnastkę.
Skitrałem.
To było chyba z tydzień czy półtora tygodnia przed osiemnastką jeszcze, nie? Jak ten filmik usłyszałem. Także możecie pisać, czy...
Piosenkę.
Ale co ja powiedziałem?
Filmik.
No filmik z piosenką, nie? Także możecie pisać, czy wam się podoba, bo mnie się bardzo spodobała i tak Donia tutaj siedzi, mówię, ty, a jak się tam widzom nie spodoba, mówię, bo to wiecie, 20 tysięcy już, chciałem podziękować w ogóle, Ewa wam już dziękowała, ja też wam dziękuję, że jesteście i że 20 tysięcy subskrypcji, mówię, to na 20 tysięcy na pewno się komuś nie spodoba, <laughs> ale też nie była, myślę, nie jest taka straszna, no. No, wszystkim nie dogodzi, prawda?
No raczej.
Jednemu się ta podoba, innemu się podoba inna. No dobrze, teraz wypijemy kawkę i nie wiem, co będziemy robić na obiad.
Zrazy.
Zrazy?
Mhm. Już ci mówiłam.
No to zrazy. Ciasta nam zostało, w ogóle jedzenia też nam zostało dużo. Mieliśmy taką ofertę
Różne cenniki.
trzy różne cenniki. Wybraliśmy ten pośrodku. Najpierw chcieliśmy ten największy, ale sama pani nam zaoferowała, że przesada, mówi raczej, bo to i tak zawsze, to nie u nas mówi nie ma, że tam zawsze zostaje, nie?
Przesada będzie.
No to mówię, dobra, to już tak ten pośrodku weźmiemy.
Mhm.
Tam się różniły chyba 20 zł między sobą wszystkie, nie?
Mhm. Za osobę. Mhm.
Za osobę, no.
No i wzięliśmy ten pośrodku, jedzenia full, wam powiem. Sala fajna, dwie kucharki tam były, chyba te co roznosiły, nie?
Mhm.
Panie, kelnerki. No i ogólnie było...
Jedzenie było bardzo dobre, ciasto było wyśmienite.
No, ciasto było wyśmienite, a tutaj wiecie, sama piekła prawie, nie?
Sama piekła. No.
Wszystkie tam siostra jej piekła i szwagierka, zdaje się, nie?
Mhm.
No a w każdym razie były Zuzia, no.
Zuzia.
W każdym razie były dobre ciasta, mięsa były dobre, tam mieliśmy sushi też.
Ja jadłam całą imprezę właśnie sushi.
No.
Bardzo dobre. Dewolaje przepyszne.
No.
Karkówka bardzo dobra.
Dewolaje bardzo dobre były.
No.
Też wypływało to masełko.
I ser fajny, naprawdę.
Karkówka dobra, no. Dzieci miały też trochę, bo później zmieniliśmy trochę menu i dzieci miały inne trochę, tam mieli jakieś hamburgerki, pizzerinki, tam ktoś mięsa nie jadł, to też dostał, no.
Karkówka dobra. Inne. Pizze. To miał rybki, łososie, tam takie rozmaite inne rzeczy.
DJ widzieliście, wypasionych dwóch DJ-ów mieliśmy.
DJ pierwsza klasa, bardzo grzeczny, kulturalny w ogóle, z pomysłem, fajnie, podniósł te wszystkie dupy z tych krzeseł, zabawił.
No. Jo, no, fajnie poprowadził.
No.
Niekiedy to tak zaaranżował tą całą salę, że wszyscy normalnie wstali, nikt nie siedział, nie?
Mhm, mhm.
No i tak ogólnie było superancko. Co robię? No tutaj nagrywam, co ty robisz.
Mhm. A.
Sosik będzie do takich zrazików, które zaraz wam pokażę, bo są tutaj jeszcze mamy. Takie zraziki mieliśmy. I jeszcze wam pokażę, tutaj mamy taką suróweczkę, którą też mieliśmy. No i w zasadzie to chyba ona dobra była, nie nawet?
Mhm, mhm. Ta z jajkiem też była dobra.
No, no z jajkiem tam była też taka dobra. No i tyle na razie. A do tego nie będziemy obierać ziemniaków, bo mamy takie coś.
Ravioli mamy.
Ravioli, Ewa mówi, że to się nazywa.
<laughs>
<laughs> Ja tam nie jadłem tego. U nas to było w ogóle na stole?
No takie pierożki faszerowane, tak, to u nas było na stole.
Nie widziałem.
Ale wiecie, jak podali ravioli, to najpierw podali sushi, krewetki w tempurze, no to ja buchnęłam w to, a później te ravioli tak zostały. No i nam zapakowali, wiecie jak to teraz jest, nie?
Wiemy jak jest.
No. Tutaj zrobiłam sosik, podgrzewamy w tym sosiku
Pachnie? Tak, tu jest sosik.
Ej, a jest jeszcze
zrazik.
Ale pyszny.
barszcz?
Nie ma.
Nie ma barszczu już.
Po barszczu zostało pudełko puste. Ważne do kwietnia to pudełko jest tutaj, <laughs> niestety.
A tak wygląda ten obiadek. Jeszcze nie wiem, jak smakuje. Tylko zakodowane mam w pamięci, jak smakowało. I było dobre, więc teraz też będzie dobre. Z pewnością.
A few moments later.
Siemanko widzowie. Chciałem wam jeszcze coś pokazać na koniec tego filmiku. Tam jest Renia za mną. Tu stoi Renia. Ona, pamiętacie, pewnie kilka dni temu, kilka w zasadzie tygodni temu, bo to okres taki świąteczny był, co ona nie odpaliła, musiałem ją ładować akumulatorem, znaczy tym prostownikiem, który pożyczyłem od szwagra. A ja sobie tak kiedyś ostatnio jechałem i sobie tak myślę, przecież kurczę, ja mam sprzęt specjalnie kupiony do tego. I ona teraz stała tydzień czasu równie, tydzień? Od poniedziałku, dzisiaj jest sobota. Tak, jakoś tydzień czasu też stała bez odpalania, bo jeździliśmy Volvem. I kurczę, myślałem, że nie odpali, nie? Ale wziąłem, odpaliła. Jakby nie odpaliła, to przecież ja wam tu pokażę, czy on jest w tym samochodzie tu gdzieś w skrytce. Kurde lebele. Dobra. Taki sprzęt pewnie pamiętacie, bo ja go już pokazywałem na filmie. Tu jest, kurczę, nie wiem, gdzie on jest schowany. Poczekajcie, znajdę i wam pokażę. No mam takie niepozorne urządzonko. To jest do odpalania. Ja to naładowałem i to tutaj, kurczę, jeździ, jeździ. I nie wiem, czy to w ogóle jeszcze ma ten, ale ja może sprawdzę później, czy w ogóle trzyma ten prąd, który tu jest. I chciałem właśnie sprawdzić, czy by odpalił, nie? Bo to jeszcze nie było testowane w sumie, ja tylko kupiłem, naładowałem i mówię, wrzuciłem tutaj do <laughs> Volva, co dobre ma akumulator. A zamiast, kurczę, tego by się odpaliło w Reni. W Reni widzicie już światełko prawe już poszło, znowu żarówkę trzeba będzie wziąć i ten wymienić. No i dobra, no i taki sprzęcik mam i jeszcze nie był testowany i muszę go, kurczę, przetestować. Kiedyś może nie odpali, to przetestuję. No i tym akcentem chciałbym zakończyć ten filmik. Krótki, bo krótki, no ale cóż, nie będziemy nagrywać. Czemu wychodzisz bez kurtki, koleżko? Co ja jeszcze wam miałem powiedzieć? Jedziemy teraz z Ewą do sklepu, kupimy sobie coś i do następnego razu. Subskrybujcie, lajkujcie, komentarzujcie. Co on tam szuka? I tyle.